Targi Fleet Market to nie tylko okazja do zobaczenia najnowszych samochodów z gamy pojazdów do flot. To także okazja do wysłuchania ciekawych prelekcji, do spotkania się z ludźmi, do wzięcia udziału w wielu konkursach. Jest to jedyne tego rodzaju wydarzenie nie tylko w Polsce, ale także w tej części Europy. W tym roku gościliśmy niemal trzy i pół tysiąca przedstawicieli różnych firm. Mogli oni zapoznać się z siedemnastoma premierami motoryzacyjnymi, a także podziwiać niemal sto modeli ekspozycyjnych samochodów. Targi Fleet Market to między innymi okazja do spotkania dostawców usług flotowych z ich odbiorcami, do rozmów kuluarowych, do spotkań biznesowych i do poznania szerokiej oferty.
Witam serdecznie na stoisku Audi w Warszawie na największej imprezie flotowej. Miło mi zapoznać Państwa z premierami, które Audi przygotowało w tym roku dla klientów flotowych. Jest to nowy model Audi A sześć oraz Audi A siedem. Równolegle z tymi modelami wprowadzamy również Audi A trzy Sportback e-tron, które pozwala na połączenie elektrycznego napędu z jednostką spalinową. Dzięki temu uzyskujemy możliwość zasięgu samochodu dziewięćset czterdzieści kilometrów.
Witam na Fleet Market na stoisku marki Opel. Nowa generacja, już piąta Opla Corsy, nowoczesne silniki, zupełnie odmienione zawieszenie, które daje naprawdę wyśmienite prowadzenie tego modelu. I wszelkie udogodnienia, z których klient może skorzystać, chociażby w pełni automatyczne parkowanie.
Witam serdecznie na stoisku Mazdy podczas targów Fleet Market dwa tysiące czternaście. W tym roku prezentujemy najbardziej popularne wśród naszych klientów korporacyjnych modele, czyli Mazdę trzy, Mazdę sześć i Mazdę C X pięć.
Już teraz chciałem bardzo serdecznie wszystkich Państwa zaprosić do przyszłorocznej edycji targów Fleet Market dwa tysiące piętnaście. Będzie to już siódma edycja naszej imprezy i myślę, że będzie jeszcze bardziej udana niż tegoroczna.